Moi rodzice odmówili mi pomocy w opłaceniu leczenia w szpitalu, gdy byłam tam hospitalizowana. Zamiast tego wsparli mojego brata w jego luksusowej podróży z bogatymi przyjaciółmi. Kiedy mój ojciec potrzebował mnie, by pomóc mu w leczeniu, po prostu odmówiłam i kazałam mu zwrócić się do mojego brata. Zanim zaczniemy historię, jeśli lubisz nasz kanał, zasubskrybuj go, aby pomóc nam osiągnąć pięć tysięcy subskrybentów. A teraz zapraszamy do historii z niespodziewanym zakończeniem. Nigdy nie wyobrażałam sobie, że własna rodzina odwróci się ode mnie w chwili, gdy najbardziej będę ich potrzebować. Zawsze wiedziałam, że moi rodzice faworyzują mojego brata, Piotra, ale nie przypuszczałam, że posuną się tak daleko, by zostawić mnie na pastwę losu, w szpitalu. Wszystko zaczęło się od dziwnego bólu w podbrzuszu. Na początku go zignorowałam, myśląc, że to coś przejściowego, może niestrawność. Ale po kilku godzinach ból stał się nie do zniesienia. Ledwo mogłam oddychać. Moje ciało drżało, oblewał mnie zimny pot. Kiedy w końcu dotarłam do szpitala, sama okazało się, że to zaawansowane zapalenie wyrostka robaczkowego. Konieczna była natychmiastowa operacja. Problem? Nie miałam wystarczająco dużo pieniędzy, żeby za nią zapłacić. Pierwsze, co zrobiłam, to zadzwoniłam do rodziców. Moja mama, Helena, odebrała zniecierpliwionym tonem, jakbym przeszkodziła jej w czymś ważnym. Mamo, proszę, jestem w szpitalu. Potrzebuję pilnej operacji, ale nie mam wystarczająco pieniędzy. Możecie mi pomóc? Zapadła cisza. Długa, nie cisza. W końcu westchnęła. Och, Zofio, teraz to nie najlepszy moment. Twój ojciec i ja mamy ważne sprawy do załatwienia. Ważne? Mamo, ja jestem w szpitalu. Wiem, kochanie, ale twój brat zaraz wyjeżdża z przyjaciółmi i musimy mu pomóc w pokryciu kosztów. Wiesz, jak drogie są takie rzeczy. Zamarłam. Żołądek ścisnął mi się, ale tym razem nie tylko z bólu. Chcesz mi powiedzieć, że nie możesz mi pomóc, bo płacicie za wakacje Piotra? Nie mów tak, Zofio. Ten wyjazd jest dla niego ważny, to świetna okazja do nawiązania kontaktów. Wiesz, że jego znajomi mają wpływy. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Leżałam tam, zwijając się z bólu, potrzebując tylko odrobiny wsparcia, żeby nie umrzeć, a moja matka opowiadała mi o luksusowej podróży, jakby to była sprawa najwyższej wagi. Serce waliło mi jak szalone. W oczach stanęły mi łzy. Mamo, proszę, to operacja. Mogę umrzeć, jeśli nie zrobią jej na czas. Nie przesadzasz trochę? W jej głosie słychać było irytację, jakbym robiła z igły widły. Zawsze wiedziałam, że mój brat jest ich ulubieńcem, ale w tamtej chwili po raz pierwszy poczułam coś innego, nie byłam tylko mniej ważna. Nie byłam dla nich nikim. Mój ojciec, Stanisław, przejął słuchawkę i zakończył rozmowę lodowatym tonem. Jesteś dorosła, Zofio.
Radź sobie sama. Po czym się rozłączył. Tej nocy, leżąc na zimnym szpitalnym łóżku, z łzami spływającymi po policzkach i przygniatającym mnie poczuciem beznadziei, zrozumiałam coś, co zmieniło moje życie na zawsze. Byłam sama. Całkowicie sama. Chciałabym powiedzieć, że postawa moich rodziców tamtej nocy była dla mnie zaskoczeniem, ale tak nie było. Byłam już przyzwyczajona do bycia niewidzialna. Od najmłodszych lat widziałam wyraźną różnicę w traktowaniu mnie i Piotra. Podczas gdy ja musiałam walczyć o wszystko, jemu świat podawano na tacy. Jeśli chciał nową zabawkę, dostawał ją tego samego dnia. Jeśli ja o coś prosiłam, słyszałam, że to strata pieniędzy. Kiedy on przynosił do domu przeciętne oceny, rodzice świętowali to jak wielki sukces. Gdy ja wracałam ze szkoły z samymi piątkami, jedyne, co słyszałam, to: to twój obowiązek, Zofio. Nie zrobiłaś nic ponad minimum. Ale najbardziej bolało mnie to, jaką miłością i uwagą darzyli Piotra. Zawsze byli obecni w ważnych momentach jego życia na szkolnych uroczystościach, zawodach sportowych, wystawnych urodzinach. A ja? Dorastałam przyzwyczajona do pustych krzeseł i złamanych obietnic. Pamiętam moje dwunaste urodziny. Czekałam na nich cały dzień. Mama obiecała, że wrócą wcześniej, żebyśmy mogli wspólnie świętować. Z własnych oszczędności kupiłam mały tort i siedziałam przy oknie, czekając. Ale z każdą minutą czułam coraz większy ciężar w sercu. Nie przyszli. Następnego dnia, gdy zapytałam, co się stało, ojciec tylko wzruszył ramionami. Piotr chciał zjeść kolację w drogiej restauracji, a wiesz, jaki jest, kiedy czegoś nie dostanie. Miałam wtedy zaledwie dwanaście lat, ale to właśnie wtedy zrozumiałam, że w tej rodzinie zawsze będę na drugim miejscu. A Piotr, on doskonale o tym wiedział. I mu się to podobało. Nie smuć się, siostrzyczko. Ktoś musi być tym wyjątkowym dzieckiem. Nie każdy ma tyle szczęścia. Z czasem przestałam czekać. Przestałam prosić. I tak szybko, jak mogłam, nauczyłam się radzić sobie sama. Zaczęłam pracować wcześnie, oszczędzałam każdy grosz i przyzwyczaiłam się do tego, że mogę liczyć tylko na siebie. Ale tamtego dnia, leżąc w szpitalu, potrzebowałam pomocy. Tylko ten jeden raz. I mi odmówili. Bo Piotr musiał wyjechać na luksusowe wakacje ze swoimi bogatymi znajomymi. Podczas gdy ja leżałam na zimnym szpitalnym łóżku, walcząc o życie, mój brat bawił się w pięciogwiazdkowym hotelu, popijając szampana i śmiejąc się moim kosztem. Nie wiedziałam wtedy, że los zadba o to, by lata później role się odwróciły.
Pamiętam intensywny zapach środków dezynfekujących i nieustanny dźwięk monitorów serca. Szpital nie był pełen, ale ja czułam się, jakbym się dusiła. Moje ciało było wycieńczone, każdy ruch wydawał się ponad moje siły. Operację przeprowadzono tylko dlatego, że pewien życzliwy lekarz przekonał administrację, by zrobili to bez wcześniejszej zapłaty. Gdyby nie on, już by mnie nie było. Po operacji czekało mnie kolejne upokorzenie, rachunek szpitalny. Nie miałam jak zapłacić całej kwoty od razu. Dano mi termin na uregulowanie długu, ale bez wsparcia rodziny nie miałam pojęcia, jak sobie z tym poradzę. Moi rodzice mnie nie odwiedzili. Nie zadzwonili. Nie napisali nawet jednej wiadomości, by zapytać, czy żyję. Nic. Trzeciej nocy w szpitalu zebrałam się na odwagę i spróbowałam zadzwonić do nich ponownie. Serce waliło mi jak szalone, gdy telefon dzwonił. W końcu ojciec odebrał. Jego głos był chłodny, obojętny. Czego znowu, Zofio? Przełknęłam łzy. Tato. Muszę wyjść ze szpitala, ale nie mam jak zapłacić rachunku. Możesz mi pomóc? Błagam. Oddam każdy grosz. Westchnął ciężko. Zofia, już o tym rozmawialiśmy. Tato, ja prawie umarłam. Ale nie umarłaś, prawda? Więc nie dramatyzuj. Poczułam, jak brakuje mi tchu. Ręce zaczęły mi drżeć. Proszę, tylko ten jeden raz. Nie ma takiej możliwości. Piotr wciąż jest w podróży, a musimy utrzymać nasz budżet w ryzach. Wiesz, jak drogie są takie wyjazdy. Poczułam ścisk w klatce piersiowej. Mówił to tak, jakby mój brat brał udział w misji humanitarnej, a nie opływał w luksusy w pięciogwiazdkowym kurorcie. A potem przyszło ostateczne uderzenie. Jeśli nie masz pieniędzy, znajdź sposób, żeby je zdobyć. Może więcej pracuj. I więcej do mnie nie dzwoń w tej sprawie. Rozłączył się. Odrzucenie było tak brutalne, że przez chwilę nie mogłam złapać oddechu. Tamtej nocy płakałam, aż zasnęłam. Ale kiedy się obudziłam, coś we mnie się zmieniło. Jeśli moja własna rodzina nie dbała o mnie, to ja też nie miałam już powodu, by dbać o nich. Następnego ranka jeden z pielęgniarzy zauważył mój stan i podszedł do mnie. Miał na imię Marek, mężczyzna w średnim wieku o łagodnym spojrzeniu. Przysunął krzesło do mojego łóżka i zapytał. Masz kogoś, kto może cię odebrać? Pokręciłam głową. Kogoś, kto pomoże ci w domu? Znowu nie. Zamilkł na kilka sekund, a potem powiedział coś, czego nigdy nie zapomnę. Czasem rodzina, którą uczą nas kochać, jest tą, która rani nas najbardziej. Ale możesz stworzyć własną rodzinę. Taką, która naprawdę będzie się o ciebie troszczyć. Nie musisz być sama. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że te słowa zostaną ze mną na zawsze.
Dzięki pomocy kilku pielęgniarek i samego Marka udało mi się wynegocjować spłatę rachunku w ratach. Wróciłam do domu z ogromnym długiem, ale z jeszcze większym postanowieniem. Nigdy więcej nie będę zależna od rodziców. Nigdy więcej nie będę oczekiwać miłości tam, gdzie jej nie ma. Pracowałam. Walczyłam. Aż w końcu odbudowałam swoje życie. Stałam się niezależną, silną kobietą. A potem, po latach, los postanowił odwrócić rol. Tym razem to ja miałam wybór. Minęły lata. Odbudowałam się od zera. Pracowałam bez wytchnienia, skończyłam studia, zdobyłam stabilną karierę i spłaciłam każdy grosz długu za szpital własnym wysiłkiem. Nie prosząc nikogo o pomoc. Tymczasem Piotr pozostał taki jak zawsze. Nigdy nie musiał naprawdę pracować, bo moi rodzice zawsze byli gotowi go utrzymywać. Podróżował, szastał pieniędzmi i otaczał się ludźmi, którzy byli z nim tylko ze względu na korzyści. Zawsze, gdy coś szło nie po jego myśli, biegł do mamy i taty, a oni, bez chwili zawahania, spełniali każdą jego prośbę. Aż pewnego dnia los zapukał do drzwi naszej rodziny w najbardziej nieoczekiwany sposób. Mój ojciec, Stanisław, zachorował. Rak? Wiadomość rozeszła się błyskawicznie wśród rodziny. Wszyscy byli w szoku. Ja również. Ale w przeciwieństwie do innych, moje serce nie wypełniło się smutkiem. Bo oto był on. Ten sam człowiek, który odwrócił się ode mnie, kiedy leżałam w szpitalu. Teraz to on potrzebował pomocy. Leczenie było kosztowne. Rodzinna fortuna już nie była taka jak kiedyś. Ojciec nie mógł pracować, a matka była zrozpaczona. Sprzedali co mogli, ale to wciąż nie wystarczało. A gdzie był Piotr? Na kolejnych wakacjach. Tym razem nie dało się ukryć prawdy. Ten idealny syn, duma rodziny, po prostu zignorował chorobę własnego ojca. I wtedy moja matka do mnie zadzwoniła. Był to pierwszy telefon od niej od lat. Przez cały ten czas nie interesowało jej, czy w ogóle żyje. Gdy zobaczyłam jej imię na ekranie, ogarnął mnie dziwny miks emocji. Ciekawość. Złość. A może obojętność? Odebrałam. Zofio. Jej głos drżał. Potrzebujemy cię. Twój ojciec jest w bardzo złym stanie. Leczenie jest drogie i nie mamy już pieniędzy. Na mojej twarzy pojawił się gorzki uśmiech. A Piotr? On, on nie może teraz pomóc, kochanie. Parsknęłam śmiechem.
To, kochanie, brzmiało tak nienaturalnie, że prawie zrobiło mi się jej żal. Ach, rozumiem. Kiedy ja was potrzebowałam, on był priorytetem. Ale teraz, kiedy wy potrzebujecie pomocy, nagle go nie ma. Zofio, proszę. Tylko ty możesz coś zrobić. Zamknęłam oczy i wzięłam głęboki oddech. To ja byłam teraz po drugiej stronie sytuacji. Teraz to ja miałam władzę. I po raz pierwszy w życiu moja matka naprawdę dostrzegła moją wartość. Ale było już za późno. Ścisnęłam telefon mocniej i powiedziałam najspokojniejszym głosem, na jaki było mnie stać. Nie mogę pomóc. Poproście Piotra. Zofio, nie bądź okrutna. To twój ojciec. W mojej głowie zawirowały wspomnienia tamtej szpitalnej nocy. Desperacja. Strach. Porzucenie. A ja byłam waszą córką. Ale jak widać, to nigdy nic dla was nie znaczyło. Po drugiej stronie zapadła długa, bolesna cisza. Powodzenia, mamo. I rozłączyłam się. Sprawiedliwość w końcu zatoczyła koło. W kolejnych dniach moja matka próbowała dzwonić do mnie wielokrotnie. Wiadomości, e-maile, nawet dalecy krewni się ze mną kontaktowali. Wszyscy błagali, żebym zmieniła zdanie. Ale ja nie ustąpiłam. Czas nauczył mnie jednej rzeczy: miłości nie powinno się żebrać. Piotr, jak można się było spodziewać, nie wrócił z podróży. Nigdy nie obchodziło go nic poza nim samym. Moi rodzice wychowali go na egoistę, a teraz zbierali dokładnie to, co zasiali. Stan mojego ojca pogarszał się. Chemioterapia była bolesna, leki kosztowały fortunę, a dom, który przez lata tak chronili, musiał zostać sprzedany, by pokryć wydatki na leczenie. Aż pewnego dnia to on sam do mnie zadzwonił. Gdy zobaczyłam jego numer na ekranie, coś we mnie zamarło. Przez całe życie nigdy nie szukał mnie z własnej woli. Odebrałam. Jego głos brzmiał słabiej, niż go zapamiętałam. Był inny. Zofio, córko. Zmarszczyłam brwi. Córko? Przez całe moje życie nigdy tak do mnie nie powiedział. Wiem, że byłem dla ciebie okropnym ojcem. Milczałam. Nie spodziewałam się, że to przyzna. Popełniłem wiele błędów, oddychał z trudem. Wiem, że zostawiłem cię, kiedy najbardziej mnie potrzebowałaś. Ale teraz, to ja proszę o pomoc. Zamknęłam oczy, czując ucisk w piersi. Przez lata marzyłam o tym, by usłyszeć te słowa. Ale w tamtym momencie uświadomiłam sobie, że one nic dla mnie nie znaczą. Bo mówił tak tylko dlatego, że mnie potrzebował. Wzięłam głęboki oddech i powiedziałam stanowczo. Pamiętasz dzień, w którym zadzwoniłam do ciebie ze szpitala? Cisza po drugiej stronie była ciężka. Pamiętał. Pamiętasz, co mi wtedy powiedziałeś? Radź sobie, kropka.
Usłyszałam jego głęboki oddech. Byłem aroganckim człowiekiem, Zofio, myślałem, że nigdy nikogo nie będę potrzebować. A teraz potrzebujesz. Tak. I proszę cię, błagam. Ścisnęło mnie w gardle. Przez lata czekałam na ten moment. Chciałam, żeby przyznał się do wszystkiego. Ale to nie zmieniało bólu, który mi zadał. Stałam się silna, bo on zmusił mnie do bycia silną. A teraz to on miał poczuć, co znaczy zostać pozostawionym samemu sobie. Więc, tato, radź sobie. Linia ucichła. Żadnych słów. Żadnych przeprosin. Tylko cisza. Rozłączyłam się. Po raz pierwszy w życiu byłam wolna. Mój ojciec trafił do publicznego szpitala. Leczenie było trudniejsze, trwało dłużej, ale przeżył. Piotr nigdy nie wrócił, by im pomóc. Gdy skończyły się pieniądze, zniknęli też jego przyjaciele i wtedy moi rodzice w końcu zrozumieli, jakiego człowieka wychowali. Moja matka, która przez całe życie mnie ignorowała, musiała nauczyć się radzić sobie sama. A ja? Ja po prostu żyłam dalej. Bez oglądania się za siebie. Bo niektóre rodziny to dar. A inne to lekcja. Ja odrobiłam swoją.